Witajcie na kanale Tester Produktu. Jak widzicie, kanał został już odblokowany. Oczywiście będę mega wdzięczny dla Was, jeżeli będziecie komentować, udostępniać i lajkować filmy kolejne nowe. A dzisiaj Wam pokażę, jak odblokować do pełnej prędkości rowerek z firmy Orzeł, model M49. I tak, od razu po włączeniu dwa przyciski razem naciskamy równo. Jak widzicie, tutaj nam już miga prędkość 25, która jest ustawiona również na manetce. I teraz po prostu ustawiamy górnym przyciskiem do samego końca, do wartości, zobaczycie za moment, 72 i to jest koniec. I akceptujemy tym przyciskiem, trzymając długo, i w tym momencie, zwróćcie uwagę, sobie dam teraz tu na nóżkę i mamy full. Oczywiście to jest tylko prędkość bez obciążenia, jak widzicie 62,5. On jedzie coś 40, może kilka. A jeżeli chodzi o kwestię zablokowania i zablokowania tej manetki, to dowiecie się o tym w kolejnym shorcie. Trzymajcie się, hej!